Pierwsza wojna światowa, zwana także Wielką Wojną, była to pierwsza nowoczesna wojna. Właśnie w czasie trwania tego czteroletniego piekła użyto na masową skalę KM-ów, artylerii, czołgów, broni chemicznej i lotnictwa. Symbolem tej wojny stały się okopy oraz zniszczona psychika milionów młodych ludzi. Zmieniła ona ład europejski, jak i światowy i doprowadziła do jeszcze krwawszego konfliktu. W dzisiejszym materiale jednak nie powiemy sobie o jej przebiegu. Dzisiaj polecimy sobie dzieła kultury o I wojnie światowej. Zapraszam. Pierwszym dziełem, które chciałem polecić, jest komiks To była wojna okopów autorstwa Francuza Jacques'a Tardiego, wydany oryginalnie w 1993 roku. Jest to zbiór kilku niepowiązanych ze sobą historii o francuskich żołnierzach w okopach o silnym wydźwięku antywojennym. Świetne rysunki z dbałością o detale w wyposażeniu postaci żołnierzy wymęczonych wojną oraz samego wojennego krajobrazu dodają klimatu. Samo dzieło ma mało dialogu, więcej jest komentarzy opisujących przemyślenia bohaterów. Dochodzi do tego też dużo faktów. Sam autor uzgadniał każdy detal z historykiem ze specjalizacją o I wojnie, które tylko pokazują, jaka to była maszynka do bijania mięsa. Duży też wpływ na komiks miał dziadek, straumatyzowany weteran spod Verdun. Sam autor wspomina o sytuacji, o której opowiadała mu babcia za młodu, gdzie dziadek babrał swoimi rękami w brzuchu martwego żołnierza. Do końca życia był naznaczony traumą. Jak sam autor który przyznał w przedmowie: interesuje mnie wyłącznie człowiek i jego cierpienie i moje oburzenie jest ogromne. Chodzi o naszą historię, historię Europy. To w Sarajewie zaczyna się XX wiek, wiek uprzemysłowienia śmierci, pierwsza wojna światowa. Wynalazek, który najwyraźniej się spodobał. Gaz otworzył nowe horyzonty, przyczynił się do powstania nowych idei. Wszystko to było bardzo nowoczesne. Wszystkie te idee były już dobrze zakorzenione u człowieka z Cro-Magnon. To okrucieństwo, które człowiek nosi w sobie. Tylko metody eksterminacji stały się bardziej wyrafinowane. I w tym względzie powinniśmy chylić czoła przed wojną 1914-1918.
Koło na zachodzie bez zmian, pozycja w kategorii komiks, książka obowiązkowa o pierwszej wojnie. Drugim dziełem jest gra Valiant Hearts The Great War, wydana w 2014 roku z okazji stulecia konfliktu. Stworzona też przez Francuzów dla studia Ubisoft Montpellier, które należy do słynnej spółki Ubisoft. Gra jest z typu przygodowej gry akcji o grafice kreskówkowej. Musimy w niej rozwiązać zagadki, skradać się lub też szybko myśleć. Jest to dość krótka rozrywka na 6 godzin o średniej trudności. Ale największym atutem gry jest jej historia, jak sami twórcy mówili, na niej powinien się gracz skupić, która jest bardzo ciekawa, przejmująca i smutna o przesłaniu antywojennym. Wcielamy się w cztery postaci: Francuza Emila, jego zięcia Karla, który jest Niemcem, amerykańskiego ochotnika walczącego w armii francuskiej Frediego oraz belgijską sanitariuszkę Annę. Natomiast wszystkich czterech bohaterów łączy pies Walt. Aby upewnić się, że gra jest historycznie dokładna, zespół tworzący grę słuchał relacji z wojny, czytał listy żołnierzy i podróżował do jeszcze istniejących okopów we Francji. W grze można znaleźć przedmioty kolekcjonerskie związane z wojną i poczytać o nich fakty, jak i w każdym poziomie mamy historyczne fakty na dany temat, np. o obozach jenieckich. Wspomniane listy miały duży wpływ na fabułę gry. Gra jest dostępna na PC, PlayStation 4 i Xbox One oraz wiele innych platform. Pozycja ta wygrała wiele nagród i została ciepło przyjęta i do dziś jest uznawana za jedną z najlepszych gier o wojnie. Jest to pozycja obowiązkowa o pierwszej wojnie w kategorii gra wideo. Jako ciekawostkę mogę dodać, jako członkowie abonentów Netflix można pograć w kontynuację Valiant Hearts pod tytułem Valiant Hearts Coming Home na telefony. Jest to nawet spoko gra, ale do jedynki się nie umywa. Trzecim dziełem, a właściwie to dziełami są dwa albumy szwedzkiego zespołu heavy metalowego Sabaton. A dokładniej krążki Great War z 2019 i The War to End All Wars z 2022. Oraz kawałki takie jak Last Dying Breath i The Eye of an Unknown Soldier oraz The Lost Battalion z płyty Last Stand z 2016, Cliffs of Gallipoli i Price of a Mile z krążka Art of War z 2008, Angels Calling z płyty Attero Dominatus z 2006 oraz kawałki z trzech epek, które są zbitką wcześniej wymienionego materiału po jedną nową piosenkę, wydanych na przełomie 2022-2023, Father, First Soldier i 1916. Jest to cover piosenki kapeli Motorhead, polecam też posłuchać oryginał. Wiem, że dużo tego było, ale sam zespół Sabaton, mimo że momentami gra na jedno kopyto, jest fajną kapelą o silnym na Europie statusie, z niezłym brzmieniem, z dobrym wokalem i chórkami i z całkiem solidną liryką. Dobra, pora na polecanie utworów. Z krążka z 2020 roku polecam szczególnie utwory Attack of the Dead Man, Red Baron, Great War, Fields of Verdun i The End of the War to End All Wars. A z płytki sprzed 2 lat Stormtroopers, Dreadnought, Hellfighters, najlepszy kawałek ze wszystkich, Race to the Sea i cudowny Christmas Truce. Szwedzka kapela ma swoich fanów i hejterów, ale jedno im odmówić nie można. Ich kawałki świetnie upamiętniają wydarzenia i zainteresowały wiele ludzi tematem historii, nie tylko tej pierwszowojennej. Oraz jako bonus daję kawałek Passchendaele legendarnej kapeli Brytyjskiej Iron Maiden oraz balladę One kolejnej legendzie, czyli Metallice. Dobra, ostatnim dziełem do polecenia jest nim film Joyeux Noël, po polsku Boże Narodzenie z 2005 roku, koprodukcji brytyjsko-francusko-niemieckiej. Jest to fabularyzowana wersja wydarzenia zwanego rodzajem bożonarodzeniowym w 1914 roku, kiedy to na wielu odcinkach frontu zachodniego doszło do bratania się między oddziałami wrogich armii. W filmie przedstawiono to pomiędzy pułkami szkockimi i francuskimi a Niemcami, a sama scena bratania się między Szkotami a Niemcami jest oparta na faktach. Atutem filmu jest dobre aktorstwo. Najlepiej wypadają francuscy aktorzy Guillaume Canet jako porucznik Adebert i Dany Boon jako adiutant Adeberta, szeregowy Ponchel, niemiecki aktor Daniel Brühl jako porucznik Holzmeier oraz szkocki aktor Gary Lewis jako ksiądz Palmer, który jest sanitariuszem. Film jest bardzo humanistyczny, jak to filmy tego typu, o silnym przesłaniu antywojennym, pokazującym, jak na wojnie można odnaleźć przeciwniku człowieka i że wszyscy są ofiarami propagandy i chorych ambicji ludzi u góry. Mimo że jest to oklepany temat, to chyba jednak nasz gatunek się niczego nie uczy. I się niestety nie nauczy, bo taka jest historia i dobrze, że takie filmy dalej powstają. Jako ciekawostkę mogę dodać, że był to film nominowany do Oscara w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. W skrócie dobry film, który może być wraz z niedawnym do wydanym przesilaniem zimowym idealnym zamiennikiem dla Kevina na święta. Hej, z tej strony Tymek, mam nadzieję, że wam się podobał taki inny dosyć odcinek. Mam nadzieję, że będziecie chcieli następny odcinek z takiej serii. Naprawdę fajnie mi się go robiło, był taki luźniejszy, taki... Mało po prostu trzeba było szukać informacji, wystarczyło po prostu o filmie czy danej grze poczytać i to było naprawdę fajne, coś innego i to się chyba nawet mi fajniej robiło niż filmiki historyczne, także mogę zacząć robić regularnie tą serię z filmikami historycznymi. Jeśli chodzi o HPNS, czyli naszą serię historyczną, spokojnie, odcinek już niedługo nadejdzie, może w ciągu 2 tygodni się go uda zrobić. Także trzymajcie się i cześć!